Siemaneczko, z tej strony FeniksYt i ze mną jest dzisiaj Damian Gaming.
Jo!
W dzisiejszym odcinku to jest ten będzie dzisiaj vlog, więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. I w dzisiejszym vlogu, no nie sprzyja nam dzisiaj pogoda, więc dzisiaj będziemy szli praktycznie...
Do McDonald's.
Będzie deszczowo i naprawdę ta pogoda nie sprzyja, a więc zostawcie jeszcze raz subskrypcję, łapkę w górę. Włosy są, bo dzisiaj się nabiegałem. I ten, no i co? No i jest intro. Boom. Więc tak, mieliśmy iść na autobus, ale nie pójdziemy z tego wniosku, że jest ta godzina, że osiemnasta trzydzieści dziewięć jest autobus, więc nam się nie opłaca. I praktycznie...
O.
Co to miało znaczyć? Baba, na, baba nas nie przepuściła. Bez kitu, prawda?
Ja pierdolę.
Ona nas nie przepuściła. No i w tym dzisiejszym pięknym odcinku, yy, że mam taką małą... A czy nie, widać mnie dobrze, co nie? Ciebie też dobrze widać? No ten. No i idziemy właśnie do K... do K... nie, do McDonalda, co my do K F C? A w sumie do K F C idziemy?
Do Ma...
A nie, zamk a zamknięte jest, to idziemy do McDonalda i...
Jak będzie otwarty.
O, uff, mam nadzieję, że będzie otwarte, no. Miejmy taką nadzieję. A co u nas ciekawego to nic, praktycznie, że mamy nagrać Hello Neighbor. Ja będę nagrywał kreskówkę i komentował tą kreskówkę, a Damian będzie nagrywał grę. W sensie my razem będziemy nagrywać grę. Ale kiedy to Damian nie wiesz, co nie? Damian jest jeszcze... Jak ty jesteś wyspany, jak byliśmy u mojej babci, u kuzyna i...
Spać mi się dalej, człowiek.
Co?
Mówię tobie, spać mi się chce.
Co ci się chce?
Spać.
Co? Więc co, będziemy się widzieć, jak będziemy w McDonaldzie oczywiście, więc za chwilę się widzimy. Nie, Damianie?
Nic.
Widać, że zmęczony jesteś, pokaż się. <laughs> Tak uśmiechnięty. Ej, ej, ale co ty robisz? Ej, zostaw mi, zostaw, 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 precz, ej, zostaw, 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 ej, zostaw, zostaw, zostaw. Z jego strony, że mi zabiera w ogóle ten.
Że nie nagrywasz.
Yy, jak nie? I co? I co? Mi mówisz, że ja nie nagrywam. Idziemy do przodu, prawda? <laughs> No, to się widzimy, jak będziemy w McDonaldzie. Ile teraz
Prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to
długa, długa przeprawa, więc...
Będzie długie, długie za niedługo.
No, więc... Za chwilę się widzimy. Oczywiście... O, mi tutaj telefon. Jesteśmy już oczywiście koło McDonalda i w dzisiejszym odcinku...
Tak, widzowie, jestem bez bluzy, bo było ciepło wcześniej, więc dlatego.
<laughs> I dlatego teraz ja mam bluzę, bo mu pożyczyłem. Oczywiście idziemy z Damianem do McDonalda, idziemy się najeść, wypić kawę w taką brzydką pogodę. I co? No i będziemy nagrywać jeszcze jakąś akcję z McDonalda, jak chociaż czy tam pijemy kawę, czy jemy, czy cokolwiek.
No i jeszcze z wami tak porozmawiać, bo ten vlog taki jest dzisiaj troszeczkę nieenergiczny, aczkolwiek postaram się. Pogoda tak działa za bardzo.
Mi nawet energetyk nie pomógł.
No bez kitu energety...
Ale jestem zły.
E, moc energetyka nie pomogła Damianowi, ale Damian, mam nadzieję, że się obudzi. E, widać, że jego Sigma mówi sama za siebie, że e, twarz Sigmy pomoże mu w realizacji, e, żeby się obudził.
No i
No. No dobra, no to już jesteśmy prawie koło McDonalda, więc za chwilę się widzimy.
jeszcze tylko nas dzielą pa pasy i będziemy w McDonald's.
I będziemy właśnie w McDonaldzie, więc patrzcie jeszcze na piękny widok Legii. Teraz zacznę takie lody zjeść, takie lody w McDonaldzie, rzadkość. Do słodzenia oczywiście, musi być słodzona kawa. To jest na cappuccino oczywiście. Dobre. <laughs> Jedziemy, uchwyćcie chwilę kawę. No. Jak?
Cappuccino najlepsze.
To prawda.
Dzień dobry widzowie. <clears throat> No to tak. Sprawa jest taka, że nie wiemy, kiedy ja mam autobus do domu. I my teraz zaraz pójdziemy sprawdzić. Jak sprawdzimy, damy wam znać, wtedy się zastanowimy, co, co dalej. Czy będziemy gdzieś e, daleko odchodzić, czy nie. Jak dale, bo na przykład jakbyśmy daleko gdzieś odeszli, to byśmy mogli nie zdążyć na autobus mój. Ja wtedy bym miał przypał, bo ja muszę być o dwudziestej w domu.
Więc zobaczymy, co się da zrobić. <laughs> Dobra, więc bądźmy cierpliwi, a Damian za chwilę skończy wypić kawę tak samo jak ja.
Kawa mniam mniam.
Moja kawa jest niam niam. Mamy... No, trzeba za chwilę się zbierać, ile my tu już w McDonaldzie siedzimy. Przez w sumie dziewiętnasta dwadzieścia jest.
Prawie godzinę. Ty to powinniśmy już iść.
Czemu? No, czekaj, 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 czekaj.
No zanim jeszcze tam dojdziemy, pasy przecież jeszcze.
No tak, no dobra to. Widzowie, pada normalnie, pada, ja mam telefon, ja nie... Ej! Ty! Ej, ej, ej!
Burza będzie.
Burza była, burza!
Będzie burza.
Co ty gadasz?
Burza będzie dzisiaj.
Ty! Ale ja mam...
Ja jestem bez bluzy.
A ja nagrywam! A ja telefon mam włączony!
A ja nie mam bluzy.
A ja mam telefon włączony! Ej! Ej, ja się boję, ja się boję, że mnie pierd... pierd... Nie, Damian, nie! Ja nagrywam vloga, a będzie nas... Nie, no nie, no nie!
Nie krzycz, bo tutaj tego no.
Co tutaj? Jeju, burza będzie, no nie!
Ja nie lubię burzy, ja się boję.
Ja też nie lubię. Widzowie, burza będzie, no nie, no, a było tak pięknie i teraz będzie burza. I dupa. I burza będzie, widzowie.
Tak pięknie miało być ta burza.
I będzie burza i, i uderzy mnie piorun, co nie? Ej, jak ci włosy stają, to lepiej uciekaj.
Wiem.
Ty, a jak włosy nam stają? Ej, ale pada, ale leje, dobra, ja chowam telefon, co nie?
No to widzowie, niestety będzie o dwadzieścia siedem, a ja muszę być o dwudziestej w domu. A zanim autobus jeszcze dojedzie, światło doliczyć, ja jeszcze zanim dojdę, to wiecie, doliczę jeszcze te, te minuty. A jeszcze jestem bez bluzy. Zapewne dostanę opierdziel w domu, że byłem bluzy, bez bluzy, ale dobra, walić to. Dziękuję wam widzowie. Nie, dziękujemy wam widzowie za dzisiejszy spędzony czas.
Widzowie, za film, za spędzony czas. I zostawcie...
No jesteśmy mokrzy niestety.
No, więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę.
On chociaż ma bluzę, ja nie, ja nie.
No, więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, oczywiście zostawcie obserwację na Facebooku, bo kolejne filmy będą się pojawiać z vlogów, ale kiedy burza będzie dzisiaj, piękna burza, więc...
A tymczasem piorun tutaj tak.
Je! No nie, nie będzie mnie, więc do zobaczenia i cześć, pa! Bum! A! Koła!